Szanowni Państwo, Zarząd Państwowego Funduszu Rehabilitacji Osób Niepełnosprawnych podejmuje szereg działań, które mają zminimalizować ryzyko rozprzestrzeniania się koronawirusa wśród osób niepełnosprawnych oraz naszych współpracowników. Wszystkim osobom korzystającym ze wsparcia funduszu przypominamy o możliwości składania wniosków i sprawozdań za pośrednictwem naszych platform internetowych. Korzystanie z tych systemów możliwe jest bez wychodzenia z domu przez dwadzieścia cztery godziny na dobę, siedem dni w tygodniu. Zachęcamy również wszystkich do korzystania z naszych infolinii. Nasi konsultanci odpowiadają na liczne pytania związane z wpłatami obowiązkowymi, systemem obsługi wsparcia, dofinansowaniami do wynagrodzeń pracowników niepełnosprawnych oraz wsparciem dla osób indywidualnych. Mając na względzie zdrowie osób niepełnosprawnych, zrozumiałym dla nas będzie zawieszenie zajęć prowadzonych w warsztatach terapii zajęciowej. Zapewniam, że finansowanie wszystkich placówek i innych projektów w tej wyjątkowej sytuacji nie zostanie wstrzymane. We współpracy z Ministerstwem Zdrowia i Państwową Inspekcją Sanitarną przekazujemy osobom z różnymi rodzajami niepełnosprawności aktualne i rzetelne informacje o tym, jak uchronić się przed zarażeniem koronawirusem. Jestem głęboko przekonany, że nasza wspólna solidarność i odpowiedzialność za innych przyniesie same dobre efekty. Dziękuję Państwu.